Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Witajcie na kanale Biegam po wsi. Jesteśmy w takim opuszczonym domu. Na wsi oczywiście. Tutaj piękny stroik. Zobaczcie, jaki ładny stroik.
Zobacz to. Mi się tutaj podoba własny obrazek.
Co tam masz? Wow, piękny jest.
Widzisz, to jest tak jakby ślubne.
No,
Kieliszki masz do szampana, kwiaty, melonik.
piękny obrazek.
No,
Wow. Ale to wygląda, powiem ci, na samym wstępie takie coś.
no w przedpokoju mieli powieszone.
<laughs> Niesamowite, powiem ci, naprawdę. Dobra, będziemy się udawać. Ciężko powiedzieć, czy tutaj.
Hmm.
Tam pewnie jest ubikacja.
Dwór standardowy na prawo, wiesz?
Na prawo? Ja wszedłem na lewo. Zobaczcie, jaki pokój. Jaki zegar. Widzicie? Lusterko takie, jakby pomieszczenia kuchenne bardziej. Ale wygląda to naprawdę niesamowicie. Tutaj pokój. Podłoga jest dosyć w kiepskim stanie, a pod spodem jest fragment podpiwniczenia, więc musimy bardzo, ale to bardzo uważać. W każdym razie tu mamy rękawiczki, się suszą. Zobaczcie. Kuchenka.
Garnki, mnóstwo różnych rzeczy na podłodze. Jakiś worek. Pokój bardzo mały, ale jednocześnie wypełniony niesamowitymi artefaktami. Wow! Zobaczcie. Para młoda. Zdjęcie. Tutaj piękne filiżaneczki. Coś pięknego, naprawdę. Kalendarz z roku dwa tysiące dziewiątego. Uważaj tu na to, wiesz, bo tu jest bardzo ryzykownie.
No, widzę, że się piwnica zapada.
Się zawaliło. Tu jakieś inne meble. Zobaczcie, jak to wygląda.
Patrz, jaka tutaj ciekawe rzeczy.
Wow! Pokaż. I feel need for weed.
Ale chyba pusto.
To jakiś budzik jest, zobacz. Jakiś budzik. Widzisz?
Mhm.
Wywrócony.
Postawić chcesz?
Możesz postawić, pewnie, że tak.
O, jaki fajny.
Wow, ale super. Taki z kurką. Niesamowity ten budzik jest, powiem ci. Naprawdę. Tu jakieś stare radio, ale ciężko tutaj, bo tu widzicie, co jest. Ciężko tutaj w ogóle stąpać. Ale zobaczcie na to radio. Stare radio. Takie pamiętam, kuchenne. Moja e, babcia takie miała w kuchni. Tutaj kalendarz z dwa tysiące dziewiątego roku. Taki z restauracji jakiejś wietnamskiej, albo chińskiej. O, tu jeszcze inne są pokoje. Tu trzeba naprawdę uważać. Zobaczcie tu jakaś pamiątka z Czantorii. I taki Walkman, prawdziwy Walkman. Naprawdę niesamowite. I tutaj te pingwinki. Zobaczcie. Naprawdę ciekawe. Tutaj maska gazowa typu y, słoń. Zobaczcie. Przez chwilę się tu poczułem jak w Czarnobylu. Taka maska.
Mnóstwo tu śmieci, jest wszystko powyrzucane. Wow, ale widok, słuchajcie.
Ta, ta podłoga jest mięciuśka.
Bardzo. Ale tutaj jest niesamowity widok. Coś niesamowitego, słuchajcie. Ale gra świateł. Wow. Tu jeszcze dwa chlebaki. Mam nową kamerę i troszkę jeszcze nie jestem opanowany w tej kwestii. Więc te filmy mogą no, wam się wydawać troszeczkę takie chaotyczne, ale dopiero ją tak naprawdę mm, sprawdzam, czy się nadaje. Inaczej, musi się nadawać, ale muszę się jej nauczyć po prostu. Taki silnik. Tutaj krzyż mamy. Zobaczcie. Wejdziemy sobie od razu tutaj. Bardzo mocno zakurzone. Wow, tu ktoś musiał mieszkać. Jakiś samotnik. Dużo ubrań porzuconych. Pajęczyn. Śmietnisko ogólnie. No, postaram się jakoś tak przejść tutaj. Mnóstwo tu jest rzeczy. Wszystko jest zawalone. Może osoba cierpiała na zbieractwo? Całkiem możliwe. W każdym razie wygląda to naprawdę ciekawie. Troszkę ręka mi się trzęsie. Dużo, mnóstwo ubrań. Zobaczcie tutaj. Takie krzyżyki. Pięknie to wygląda. Naprawdę. Pójdę teraz dalej. Wow, patrzcie tutaj. Na ten kredens. Ale piękny. Taki budzik ładny. Tu aparat fotograficzny. Świeca z tysiąc dziewięćset... A nie, to jest tylko tysiąc dziewięćset trzy, dwa tysiące trzy. Jakieś obchody. Tutaj znowu budzik. Taka figurka świętego. Zobaczcie, ale to wygląda. A tutaj mamy aniołki. I zobaczcie, aniołki. Twój anioł stróż. I tutaj pięćdziesięciolecie urodzin. Ktoś miał pięćdziesiąt lat i dostał taki obrazek piękny z Maryją. Ale to wygląda. Przejdziemy sobie dalej.
Dzień dobry. Słuchajcie. Tutaj, wow. Ale tu wygląda. Zobaczcie. Jest tu zimniej niż gdziekolwiek indziej. Ktoś był miłośnikiem mocnej wiśni, tutaj widzę. Piękny mebel, ogromne szafy. Pokój jest strasznie zawalony, ale robi niesamowite wrażenie. Przejdę sobie tutaj mimo wszystko. O, zobaczcie tu. Taka stara komórka. Widzicie? Tu jakiś dowód osobisty, ale nie będziemy go przeglądać. Stare prawo jazdy. Mnóstwo szpargałów. I tutaj ten piękny obraz. Piękny obraz, naprawdę. I tu kalendarz z gołą panią. Mnóstwo komórek starych. Bardzo starych takich. Jakieś otwieracze. Myślę, że dużo rzeczy zostało tutaj przez tego pana naniesionych. Ale zobaczcie tą meblościankę. Najprawdopodobniej żył w tym pokoju po prostu. Tam zegar i mnóstwo ubiorów, mnóstwo różnych przyrządów. Tam stare jamniki, jak widzicie. Ale słońce tu się wdziera. Powolutku będę stąd wychodził. Wow, zobaczcie to. Jaki piękny obraz Jezusa. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę. I tutaj zegar już nie odmierzający czasu. Powolutku będziemy szli. Tu jeszcze kawa rozsypana. Zobaczcie. Rozsypana kawa.
No tu jest skarbów, nie?
Mnóstwo, ale większość wydaje mi się, że jest tutaj naniesiona. Po prostu naniesiona, wiesz? Tak mi to, tak mi to wygląda po prostu.
No jakieś butelki plastikowe. No to wygląda tak, jakby ktoś się śmieci porobił.
Na zbieractwo cierpiał ten pan, wiesz?
Tak?
Tak, tak myślę.
Wow, ale to jest...
Falsyfikat.
To jest falsyfikat, tak.
Mhm.
No.
Ale powiem ci, że na pierwszy rzut oka, gdyby nie te czerwone sygnatury, no to można się...
No, ja też, też się po, <laughs> jakby zapatrzyłem w niego. Dobra, bo tam jest dom. Nie chciałbym tam zaglądać, więc uważaj, bo jest bardzo dziwnie niebezpiecznie.
Dobrze, to ja idę tu?
Wiesz?
No.
Tu jest, wszystko się zawala. Przejdę sobie tutaj. O! A tu mamy sanki, stare sanki. Zobaczcie. Stare sanki z taką deseczką, jakby ktoś się troszkę zmodernizował. Po prostu. Tu wejście na górę. A tu nie wiem co to, ale... A, to tędy. Tu, to ty jesteś tu. <laughs> Dobra. Przejdę sobie tutaj. Tam stara pralka wirnikowa i mocno już zawalający się dach. Jakaś komórka, szafa. Oho. Zobaczcie, stary czajnik. I tutaj pozostałości po myszach, szczurach, nie wiem. Zamkniemy to. Zobaczmy, co tutaj na górze jest. A tutaj już urzędowały zwierzęta. Tutaj stary grzejnik chyba. Romo. Nie wiem, co to jest. Nie, to jest pralka. Stara pralka. Romo. Mhm. Tak to wygląda, jak stara pralka. Tu znowu kolejny chlebak. I takie radyjko przyłóżkowe z Blaupunktu.
I tu krzyżyk ktoś przez szacunek zostawił. Mhm. Fajnie to wygląda, naprawdę. Tu jest też jeszcze jakiś obrazek. Taki na drewnie, kwiatów. Tak, takie kwiaty na drewnie. Mhm. Przejdę sobie jeszcze tutaj. Zobaczę, czy da się wejść na górę. Jak to wygląda. Czy te schody wytrzymają? O. Wow, zobaczcie tutaj. Jakie stare telewizory. Coś pięknego. I tam jeszcze telewizor. Bardzo podłoga tu jest niestabilna. Dlatego każdy krok uważam. Jest bardzo zimno. Te telewizory zrobię tak z daleka. Ale wygląda to naprawdę niesamowicie. Naprawdę stare telewizory. I tu ubrania suszące się, bądź wietrzące się. Ciężko powiedzieć. Przejdę tam, aczkolwiek tutaj no ta podłoga nie jest za fajna. Wow! Zobaczcie tu. Tu jest naprawdę to nie, nie niebezpieczne, więc długo tutaj nie będę. Długo tu nie zabawię. Zobaczcie sobie tylko ten pokój, jak wygląda. Tutaj te zdjęcia postaram się wam pokazać. Zobaczcie.
Zobaczcie tu, kumple ze szkolnych lat, kumple. A tu tyta. <laughs> Niesamowite. Tutaj legitymacja pracownika i pani w takim pięknym kubraku. I tu pani z dzieciątkiem. Pięknie to wygląda. Zobaczcie tutaj, jak pięknie. Naprawdę coś pięknego. I tu łóżko. Piękny obraz Maryi. I tu szafa wypełniona różnymi ubraniami. Dobra. Będę powoli wychodził z tego pokoju, bo jest tu naprawdę niebezpiecznie. Muszę powiedzieć Oli, że tam jest fajnie, ale niebezpiecznie po prostu. O. Zobaczcie, jeszcze takiego starego typu licznik i taki dzwonek do drzwi. Pewnie grał właśnie w ten sposób. Olu? Ola? Ola?
Słuchajcie, za nami e, niesamowicie piękna wieś. Naprawdę tu jest przepięknie. Coś, coś nieprawdopodobnie pięknego.
No, straszny spokój.
Ale cisza taka, że
Nie widzieliśmy żywej duszy.
raptem może parę samochodów przyjechało tylko.
No.
A jak podejdziesz bliżej do mnie, to będziecie bardziej słyszeć. Ale wtedy...
Mam nadzieję, że teraz nie słychać.
Słuchajcie, będziemy teraz kończyć. Z tyłu jest ten dom. Teraz widzę, że wcześniej już to Ola mi wspominała, ale że on jest po prostu... Mm, prąd jest jeszcze podłączony. Może gdzieś tam na tym jest odpięty, bo tam, bo widzę, że tam stare,
Nie, no, ale licznik był y, zupełnie zgaszony.
zupełnie zgaszony był. Dobra, słuchajcie, żegnamy się. Myślę, że wam się film podobał. Trzymajcie się.
Pa.
Do zobaczenia. Cześć. Fajne są.
<laughs> No.
<laughs>